Kiedy jest odpowiedni moment, żeby sprzedać swoje metale szlachetne? Zapraszam Was na film. Jest to jedno z pytań, które spędza sen z powiek każdemu, myślę, inwestorowi, zarówno temu początkującemu, ale i temu po prostu już bardzo doświadczonemu. Kiedy jest dogodny moment, żeby sprzedać swoje metale szlachetne? Myślę, że ciężko tak jednoznacznie udzielić na to pytanie odpowiedzi i warto się troszkę od tyłu przyjrzeć, o co w tym wszystkim chodzi. Dlatego ja postaram Wam się to pokazać troszkę z innej perspektywy i zaczniemy sobie od takiego pojęcia, jakim jest horyzont czasowy. A jest to nic innego jak nasze założenie, na jaki okres chcemy zamrozić naszą gotówkę. Musimy pamiętać, że inwestycja w metale szlachetne jest to swego rodzaju hibernacja pieniędzy. Zamieniamy zwykłe fiaty na kawałek metalu, który de facto też jest pieniądzem, tym prawdziwym. I aby na czas z powrotem dokonać wymiany z metalu na pieniądz fiducjarny, czyli pospolity fiat, musimy mieć określony horyzont czasowy, żeby wiedzieć, kiedy tego dokonać. Wiadomo, mamy srebro, różne srebro, mamy bulion, możemy mieć monety premium, naprawdę jest wiele walorów, które możemy inwestować na co dzień. I potrzebujemy troszkę czasu, żeby powrócić po prostu z tym pieniądzem do postaci pierwotnej. I dlatego ważny jest horyzont czasowy, bo jeżeli sobie go określimy, to możemy odpowiednio prędzej zacząć upłynniać metal, zamieniać na pieniądze, gotówkę ciężko zarobioną i po prostu zdążyć na czas. A z tym pojęciem jak horyzont czasowy ściśle powiązany jest cel inwestycji. Są to jak huba z drzewem, można powiedzieć, dwa pojęcia. Każdy inwestujący przyświeca każdemu inwestującemu jakiś cel. Każdy oszczędza, każdy odkłada, każdy inwestuje po coś. Jedna osoba może inwestować, odkładać pieniądze po to, żeby kupić sobie nowy samochód. Kto inny może zbiera na wkład własny dla swojego tam M4, M3, albo chce sobie kupić dom czy mieszkanie za gotówkę. Wszystko w zależności od zarobków danej osoby. Kto inny znowu może zbierać sobie po to w metalu szlachetnym pieniądze, aby nadpłacić zobowiązanie wobec banku, spłacić hipotekę, kredyt gotówkowy, cokolwiek. Spektrum możliwości jest przeogromne, ale każdemu inwestorowi przyświeca jakiś cel. W moim przypadku inwestycja w metale szlachetne ma mi pomóc w spłaceniu zobowiązaniu kredytowego wobec banku. Jak dobrze wiecie, pojawiło się to w którymś z moich przeszłych odcinków. Kupiłem dom Jestem obciążony hipoteką i wiadomo, nie chcę jej płacić przez kolejne 25 czy 30 lat. Chcę pozbyć się tego, nie powiem problemu, bo to jest jedyny logiczny kredyt, ale po prostu tego zobowiązania wobec banku jak najszybciej. I wtedy stanę się naprawdę wolnym człowiekiem. Mamy wymieniony horyzont, mamy wymieniony cel inwestycji. Kolejny ważny aspekt to poziom wejścia w inwestycje i średnia cena, którą uzyskamy podczas trwania inwestycji w metale szlachetne. Oczywiście z góry zakładam tu, że zakup metali nie jest jednorazowy, tylko są to zakupy po prostu cykliczne, pojawiają się przynajmniej tam raz w miesiącu, raz na 2 miesiące, co pozwoli uśrednić cenę. I w tym właśnie najważniejsza rzecz to jest ewidencjonowanie tej ceny, za którą kupujemy metale szlachetne. Dzięki takiej ewidencji, ja osobiście prowadzę ją po prostu w Excelu, mam swój arkusz, zapisuję tam cenę zakupu danego metalu, nazwę oczywiście waloru, notuję tam cenę spot, która w danym momencie zakupu widniała na słupkach giełdowych i na podstawie tego ewidencjonuję sobie średnią cenę mojej inwestycji. Dzięki temu, gdy nadejdzie czas, gdy nadejdzie mój horyzont czasowy do realizacji mojego celu inwestycji, będę po prostu wiedział, czy ten moment jest akurat dobry do wymiany srebra na gotówkę. Powrotną wymianę. I czwarty ważny aspekt, który musi każdemu przyświecać, jest to, trzeba się sprecyzować, jaki rodzaj inwestycji w metale szlachetne chcemy podjąć. Nie będę tutaj się rozdrabniał, skupię się na dwóch rodzajach. Możemy inwestować pasywnie, czyli kupujemy pospolity bulion, powiedzmy, ewentualnie jakieś tam sztaby, odkładamy na bok, zapominamy, czekamy, aż nadejdzie moment do sprzedaży i tyle. Możemy inwestować nieco aktywniej, czyli monety bulionowe możemy wzbogacić o walory z ograniczonym nakładem, są nieco droższe, za co ich stopa zwrotu teoretycznie też powinna być nieco większa. Nasza inwestycja powinna nieco przyspieszyć, jeśli chodzi o potencjalne zyski, a wiadomo, każdy chce realizować zyski, a nie notować straty. Ale no, co do tych walorów nakładowych, niskonakładowych, to jest taka śliska powierzchnia, raz się uda, raz się nie uda. Niemniej jednak zazwyczaj jakiś profit potrafi to jakąś wartość dodaną w naszej inwestycji dorzucić. Także jeżeli chodzi o rodzaj inwestycji, pasywnie, aktywnie. Aktywny, po prostu ten, kto chce inwestować aktywnie, no musi mieć chęci i przede wszystkim czas na to, aby śledzić rynek, musi wiedzieć, co jest na topie, I być, jak to się mówi, w obrocie tematu. A jakie jest wasze podejście do tej kwestii? Jakie macie wyznaczone cele inwestycyjne? Kiedy zamierzacie sprzedać swoje srebro? Podzielcie się ze mną z waszą opinią na ten temat w komentarzach pod tym filmem. Jeżeli chodzi o mnie, zdradzę wam, mój cel jest naprawdę długoterminowy. Przede wszystkim przyświeca mi zabezpieczenie rodziny i spokojna przyszłość, spokojna emerytura. Ale mam również cele poboczne i częścią swojego stosu na pewno będę w pewnych okresach swojego życia rotował, z uwagi na to, że na pewno muszę spłacić hipotekę, tak? Więc powiedzmy spojrzę w moją ewidencję metali szlachetnych, zobaczę, o, jest dobra okazja, żeby spieniężyć powiedzmy 30 uncji bulionu, zrobię to, pieniążki nadpłacę, pieniążkami tymi nadpłacę hipotekę, a stos główny dalej będzie sobie sukcesywnie rósł, zakupów będę dokonywał cyklicznie. To jest mój cel pierwszy. A cel drugi, gdy już spłacę hipotekę, to na pewno jest metal szlachetny ma mi pomóc w dywersyfikacji mojej całej inwestycji, w dywersyfikacji mojego majątku. I to tak pokrótce, jeżeli chodzi o mnie. Jak już wspominałem, dajcie znać w komentarzach, co wy na ten temat myślicie. Zachęcam wszystkich do subskrypcji kanału, zachęcam do śledzenia moich mediów społecznościowych, Facebook, Instagram, standardowo. Wtedy będziecie na bieżąco z wszystkimi nowinkami, wszystkimi konkursami, trochę ich będzie w tym roku. A na dziś dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.